Witam Was w moim kolejnym odcinku. Ustaliłem y, tak, że odcinki z robieniem Lambo za pomocą YouTube'a będą co codziennie. Tylko, ale jak mi się nie uda zrobić w jakiś dzień, to nie bądźcie źli, ale to tak to będą czasami co drugi dzień, no wiadomo, no. Życie. No. W takim razie jedna osoba, bardzo mi jest z tego powodu przykro, zagłosowała, że ma być... Yy, czekajcie, jak ona zagłosowała? Poczekajcie. Więc jedna osoba zagłosowała na ten. Nie wiem, czemu nie na ten, ja bym wolał ten, ale dobra. No więc w takim razie no zróbmy No zróbmy ten, a nie ten, co ja się spodziewałem. To jest po prostu to taka sama dokładka, tylko że mniejsza. No też siedzi, no co tam. Mam popuszczę to. Robimy? Siedzi. I kolejna rzecz, o którą będziecie głosować, to jest rzecz związana z tyłem. Mianowicie to jest spoiler, moi kochani. Czekajcie chwilkę. Tablica lakierowania to dach, progi, spoiler. Jest. A następ, w następnym odcinku będzie gruba rzecz, bo to będzie silnik. Dobra, mamy tak, to to jest seryjny. Mamy trzynaście, no to od jeden, no to seryjny to jest, czyli brak spoilera to jest jeden, głosujcie na jedynkę. Potem dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, według mnie on siedzi, dwanaście, trzynaście, no ale trzynasty najbardziej, mam nadzieję, jak chcecie, według mnie trzynastka siedzi, nie no, to już, moi drodzy, był taki wystający kozak, że no, więc głosujcie jak chcecie, odcinki codziennie, czas głosu do jutra, jak po prostu nikt nie zagłosuje, jutro o dwudziestej będzie odcinek, jak nikt do tej pory nie zagłosuje, to po prostu ja wybiorę, czyli ten. O Jezu, przepraszam, że wyszłem. No, więc w takim razie, jak chcecie, to głosujcie na co chcecie, no. Więc Zenta was żegna. Narka.